Martina Mandera-Rzepczyńska. Fenomen mitologii słowiańskiej współcześnie i kiedyś. Czyta Urszula Babiuch. Od lat w polskim kanonie lektur szkolnych znajdują się mity greckie, co pozornie może się wydawać bezsensowne, gdyż o rodzimych nie uczymy się wcale. To dlatego, że kultura grecko-rzymska wraz z całym swoim dobrodziejstwem stanowi podwalinę zachodnich nauk ścisłych, języka, literatury, filozofii i sztuki. Antyczni bogowie i herosi są manifestacją uniwersalnych wartości, doświadczeń i emocji. Wraz z Heraklesem, Prometeuszem czy też Orfeuszem uczymy się, jak pokonywać wyzwania dnia codziennego. Od Ateny uczymy się sprawiedliwości, od Demeter bezwarunkowej miłości, zaś Dionizos pokazuje nam, jak można się zrelaksować na łonie natury. Greckie mity to jedne z podstawowych narzędzi edukacyjnych wykorzystywanych w szkole i przez rodziców. Umożliwiają one wpojenie pociechom, czym jest moralność i opanowanie przez nie umiejętności ponoszenia konsekwencji własnych wyborów. Ponadto grecka kultura tak bardzo ugruntowała się w naszej codzienności, że występuje w licznych związkach frazeologicznych, na przykład syzyfowa praca. Czy istnieje szansa, żeby do kanonu lektur dołączyły mity słowiańskie? Na ten moment nikła. Obecny program nauczania języka polskiego nie przewiduje wprowadzania takiego dodatku, a w podręcznikach do historii zaledwie wspomina się, iż Słowianie posiadali własną religię i bóstwa. Co więcej, dowiadują się o tym tylko uczniowie rozszerzający ten przedmiot w szkole średniej. Od nauczyciela więc zależy, czy o tym wspomni, czy nie. Obecnie trwa odchudzanie programów nauczania, ponieważ są przeładowane. Wiąże się to z przesiewaniem treści, tych niezbędnych od tych fakultatywnych dla ciekawych. Tym samym treści uniwersalne, takie jak mity greckie, pozostaną w kanonie. Natomiast mity słowiańskie stanowić będą ciekawostkę, o której można uczyć się we własnym zakresie lub za pomocą mentora. Niewątpliwie pomoże on w budowaniu własnej tożsamości oraz patriotyzmu. Całe szczęście, że moda na rodzime i ludowe powraca. Tematyka słowiańska pojawia się w wielu obszarach sztuki, ale i życia codziennego, rękodziele, designie ubrań, grach komputerowych, planszowych, a nawet w diecie. Być może już słyszeliście, ale obecnie wszystkie Amerykanki zazdroszczą Słowiankom ich urody i zdrowia. Wiralem w mediach stała się już kasza z awokado. Słowiańskość to wręcz moda, którą z lubością promują rodzimi twórcy. Wszystko zaczęło się jednak od literatury.
Jednym z pierwszych autorów, a na pewno najbardziej rozpoznawalnym, był Andrzej Sapkowski. Jego Wiedźmina znają zarówno w Polsce, jak i za granicą. Światową sławę bestsellerowi przyniosła gra wydana przez CD Projekt Red w 2007 roku. Parę lat później Netflix wyprodukował serial na podstawie książek. Okazał się on prawdziwym sukcesem komercyjnym. Sapkowski, kreując swoje uniwersum w książkach, raczej nie przypuszczał, że osiągnie taki sukces oraz że rozpocznie modę na naszą rodzimą mitologię. Obecnie na półkach w księgarniach znajduje się mnóstwo tytułów, których akcja i bohaterowie nawiązują do słowiańskości. Będą to książki fantasy, popularno-naukowe, historyczne, ale również kryminały, literatura dziecięca, ezoteryka i poradniki, a także kulinaria. Dla każdego coś sympatycznego. Nie wszystkie te dzieła opierają się na prawdzie historycznej. Jednak służą większej idei – promowaniu folkloru i tradycji. Jak każda mitologia, również ta słowiańska zaczyna się od mitu kosmogonicznego, czyli opowiadającego o powstaniu świata. W słowiańskim kanonie nie ma jednej opowieści o tym, jak narodziła się Ziemia. Według rodzimych przekazów nasza planeta, gwiazdy, księżyc i słońce oraz bogowie powstali w wyniku pęknięcia ziarna lub jaja. Inna wersja opowiada o tym, jak po bezkresnym oceanie w łodzi pływali dwaj bogowie. Białobóg lub Daćbóg Perun i Czarnobóg bądź Weles. Po wielu wiekach dryfowania panowie się zmęczyli i w końcu ten o jasnym obliczu, typowy protagonista i pozytywny bohater, proponuje temu drugiemu, antagoniście, czarnemu charakterowi, żeby tenże wskoczył do wody i zebrał muł z dna. Niechętny Czarnobóg w końcu przystaje na propozycję. Ląduje w wodzie, gdzie zmienia się w wodne stworzenie, najprawdopodobniej w rybę bądź węża, i zgodnie z obietnicą zbiera z dna morskiego błoto. Próbuje przy okazji oszukać towarzysza wędrówki i chowa część mułu w ustach z zamiarem wykorzystania go później. Podstęp się nie udaje i antagonista musi wykonać to samo zadanie 3 razy. Dopiero podczas ostatniej próby realizuje cel. Białobóg stwarza z mułu lądy. Następnie obaj bogowie przyczyniają się do zalesienia ziemi oraz stwarzają wszelkie żywe istoty. Protagonista formuje stworzenia miłe i przydatne – pszczoły, owce, psy i tym podobne. Natomiast antagonista tworzy ich złośliwe formy – osy, kozy, wilki. Stworzone przez Czarnoboga istoty mają w przyszłości szkodzić ludziom. Mit ten jest o tyle ciekawy, że znamy go w wersji ludowej spisanej w XIX wieku przez rosyjskiego etnografa Aleksandra Afanasjewa. Posiadamy również wersję polską, pochodzącą z ziemi sieradzkiej, autor nieznany. Jednakże w obu XIX-wiecznych opowieściach występuje Bóg i szatan.
Badacze z początku XX wieku, m.in. Kazimierz Moszyński, Bohdan Baranowski, a lata później również Aleksander Gieysztor, upatrywali w tym micie dużo starszych korzeni. Stąd w dzisiejszej wersji mamy tu Białoboga, Peruna oraz Czarnoboga, Welesa, będących kolejno uosobieniem dnia i nocy, lądu i wody, a także boga stwórcy i trickstera. Taki podział na role jest obecny w niemalże każdej mitologii na świecie. Poza wspomnianymi wyżej bóstwami twórczymi, w mitologii słowiańskiej istnieje wielu innych bogów. Znamy takie postacie jak Mokosz, pani ziemi, Łada, Dziewanna, Marzanna, Strzybóg, Swarożyc, Rod, Rodzanice, trzy boginie losu podobne do greckich Moir, Dola, Świętowit, Trygław, Jarowit, Hors, Księżyc. Jednak co należy zaznaczyć, każde słowiańskie plemię miało prawdopodobnie swojego własnego boga opiekuna lub cały osobny panteon, niepodobny do tego, który czcili ich sąsiedzi pobratymcy. Za taką tezę przemawiają liczne wspominki w kronikach zagranicznych dziejopisów, na przykład Adama z Bremy, Saxo Gramatyka, Thietmara, czy też autora powieści minionych lat. Polskim kronikarzem, który wspominał o słowiańskich bóstwach, był Jan Długosz. Poza bogami w świecie ówczesnych Słowian najprawdopodobniej odnaleźć można było rzeszę demonów i pomniejszych bóstw. Mieszkańcy w dawnych czasach straszyli się utopcami, rusałkami, strzygoniami, mamunami, kłobukami i innymi. Nie możemy jednak potwierdzić, by te stworki istniały w wierzeniach Słowian, ponieważ w kronikach nie ma o nich ani razu mowy. Znamy je jedynie z licznych opracowań etnografów z XX wieku. Dlatego też demony są uważane za część ludowego folkloru, a nie element religii. Tak czy inaczej, stworki te wzbogacają naszą kulturę i tożsamość o ciekawe wierzenia i zabobony. Warto tu nadmienić, że demon w powyższym kontekście nie oznacza tylko i wyłącznie szatana czy złych duchów, ponieważ wśród nich możemy odnaleźć także stworzenia pomagające ludziom, na przykład domowika, bannika, gumiennika i tym podobne. Z powodu niewielu informacji w zagranicznych źródłach oraz braku rodzimych tak naprawdę niewiele wiemy o mitologii słowiańskiej. Obecnie próbując odtworzyć świat wierzeń dawnych Słowian, bazujemy na ludowych przekazach z XVIII i XIX wieku. Na szczęście w tamtym okresie, podobnie jak współcześnie, trwała moda na powrót do korzeni. Dlatego też wielu etnografów, historyków i powieściopisarzy zajęło się tą tematyką. Naszą mitologią interesowali się m.in. Juliusz Słowacki, Adam Mickiewicz, Julian Tuwim, Władysław Reymont, czy też Kazimiera Iłłakowiczówna i Bronisława Ostrowska. Wokół słowiańskich wierzeń wyrosła także grupa wielbicieli, którzy w 1832 roku stworzyli czasopismo Ziewonia.
Publikowano w nim teksty chwalące bogów, starychy oraz modlitwy. Twórcy zbierali inspiracje i pisali teksty podczas wielogodzinnych wędrówek po wsiach. Wśród nich wyróżnić należy Augusta Bielowskiego i Dominika Magnuszewskiego. Niewątpliwie przyczynili się oni do tego, że obecnie znamy imiona słowiańskich bogów, demony i przebieg dawnych obrzędów. W tej chwili możemy sobie zadać pytania. Co nasza mitologia nam daje? Czy pobudza wyobraźnię? Wzmacnia tożsamość narodową? A może przynosi jeszcze inne korzyści? Co my możemy uczynić dla mitologii? Osobiście polecam czytać i propagować. Martina Mandera-Rzepczyńska, historyczka, nauczycielka, pisarka, mama, a w basenie zmienia się w syrenę.